Sejf opowiada o dziennikarskim śledztwie w sprawie nieprawidłowości na szczytach władzy. Dlaczego powstała książka o tej tematyce?
Bo to jest moje życie też. Jako dziennikarz często prowadziłem śledztwa, zajmowałem się tematyką związaną ze służbami specjalnymi, relacjonowałem wiele politycznych wydarzeń, negocjacji. Znam trochę kulis tego, jak się robi politykę. No więc to dla mnie była taka tematyka dobrze znana i gdy wymyśliłem sobie intrygę, to osadziłem ją właśnie w tym środowisku, które znam. Ale nie jest to prawdziwa historia, tylko napisana pod zmienionymi nazwiskami. Intryga jest wymyślona, natomiast wykorzystałem bez wątpienia wiedzę o ludziach, o pewnych mechanizmach funkcjonowania mediów, polityki i służb specjalnych.
Nie obawia się pan, że Sejf stanie się doskonałą pożywką dla miłośników teorii spiskowych?
<laughs> Ale to już nie ode mnie zależy. Myślę, że gdybym napisał jakąkolwiek inną książkę, też by ktoś przypuszczał. Znaczy, chciałem napisać kryminał albo thriller, albo właśnie książkę sensacyjną. I myślę, że bez względu na to, co bym opisał, to i tak ktoś by przypuszczał, że są to prawdziwe wydarzenia, ponieważ jestem dziennikarzem, jestem reporterem, więc że nie mogłem czegoś opisać i w formie literackiej fikcji opowiedziałem prawdziwe wydarzenia. Więc tutaj myślę, że wybór tematu, czy też osadzenie go w takich, a nie innych realiach niewiele by zmieniło. Jeśli ktoś chce budować teorie spiskowe, to zawsze znajdzie sobie ku temu powód.
Czyli dopatrywanie się nawiązań do prawdziwych instytucji i osób jest nieuzasadnione.
Pewne zachowania, pewne działania pewnie nasuną czytelnikom jakieś konkretne postaci czy osoby, które znają z telewizji, z mediów. Natomiast nie są tam sportretowane konkretne osoby. Znaczy to nie jest tak, że pisałem o konkretnym polityku, dziennikarzu.
Czy działanie na styku wielkiej polityki i wielkich pieniędzy budzi zainteresowanie służb specjalnych?
No tak, oczywiście. Służby specjalne, które przynajmniej w teorii mają dbać o nasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo państwa, muszą zajmować się kwestią pieniędzy, biznesu, rzeczy, które ze względów na strategiczne bezpieczeństwo kraju są ważne, dlatego też służby specjalne się tym interesują. Ważne, żeby służby specjalne nie przekraczały prawa i nie wykorzystywały możliwości, jakie mają, czyli inwigilowania obywateli do działań bezprawnych, czy nadużywania do inwigilacji, by kompromitować, nie wiem, polityków, dziennikarzy, czy osoby niewygodne z jakiegoś powodu.
A czy pan był obiektem takiego zainteresowania ze względu na trudne tematy, które pan poruszał?
<laughs> A czy gdybym to wiedział, to bym skierował pewnie sprawę do sądu, gdybym miał taką pewność i miał na to dowody. Ale staram się o tym w ogóle nie myśleć, bo to można popaść w paranoję, jak człowiek zaczyna myśleć, że w ogóle jest obserwowany, śledzony. Zresztą w dzisiejszych czasach internetu, Twittera, Facebooka i telefonu, i aparatów fotograficznych w telefonach komórkowych, to właściwie człowiek bez przerwy jest obserwowany, każdy może zrobić zdjęcie, zaraz je wysłać, upublicznić, więc no, żyjemy w ogóle w czasach permanentnej inwigilacji, to niekoniecznie muszą być służby. Sami siebie często wkopujemy. Jest znane wiele przykładów, kiedy ktoś był na imprezie, z rozpędu wrzucił na Facebooka zbyt odważne zdjęcia z imprezy, a później miał problemy w pracy, bo szef to zobaczył, więc no, żyjemy w takich czasach, gdzie coraz więcej z naszego prywatnego życia jest na widoku publicznym.
Wyrok, thriller dziennikarza śledczego Mariusza Zielke, osadzony podobnie jak Sejf w świecie mediów i polityki, przez długi czas nie mógł znaleźć wydawcy ze względu na ryzyko procesów. Czy spotkał się pan z podobną niechęcią wydawnictw do własnej książki?
Nie, w ogóle nie miałem problemu. Zgłosiłem, znaczy skontaktowała mnie moja znajoma z wydawnictwem Rebis. Bardzo szybko się porozumieliśmy i nie miałem żadnych problemów, jeśli chodzi o wydanie książki Sejf i w ogóle jestem bardzo zadowolony ze współpracy z wydawnictwem Rebis.
Dziennikarze w ostatnich latach coraz częściej decydują się na napisanie własnych książek. Czy zawód dziennikarza pomaga odnaleźć się w roli pisarza, czy istnieje inne wytłumaczenie tego zjawiska?
Nie wiem, nie rozmawiałem z moimi kolegami, dlaczego postanowili zająć się literacką fikcją, tak. Czy zawód dziennikarza pomaga? Pewnie tak, no bo to człowiek uczy się obserwować zachowania, zna mnóstwo różnych postaw ludzi. Natomiast pytanie, czy to jest dobre, a to już muszą oceniać czytelnicy, bo to, że my dziennikarze mamy czasami zapędy, żeby coś napisać i stać się pisarzami, no to nie oznacza, że to jest dobre, więc tutaj to czytelnicy oceniają.
Czy uważa pan, że na polskim rynku wydawniczym jest miejsce na więcej książek political fiction?
Tak, z tego co słyszę, to jest w ogóle teraz bardzo popularna literatura, dobrze się sprzedaje. Ja nawet mam takie wrażenie, że w Polsce bardzo mało powstaje tego typu książek. Mamy tak czasami nieprawdopodobne historie, które wydarzyły się naprawdę, że aż dziw bierze, że nikt nie opisuje ich, nie tworząc jakby fikcyjny świat wokół konkretnych spraw i konkretnych historii, które miały miejsce. Myślę, że ten rynek się dopiero rozwija.
Czyli w związku z tą odpowiedzią możemy oczekiwać kontynuacji Sejfu.
Tak, już jestem po wstępnych rozmowach z wydawnictwem i pewnie powoli będę musiał się zabierać do pisania drugiej części.
A zdradzi pan, kiedy możemy się spodziewać premiery?
Drugiej części?
Tak, tak.
Wstępnie rozmawialiśmy o wiośnie, ale no to zależy, jak będzie mi szło pisanie. Nie może, znaczy nie potrafię się tak zaprogramować, że wiem, że na pewno w ciągu, nie wiem, 2 czy 3 tygodni napiszę, więc...
W książce nie brakuje krytycznych opinii na temat mediów. Sejf to rozrachunek z tym środowiskiem, czy prowokacja w nie skierowana?
Bardziej prowokacja do zastanowienia się nad tym, co robimy jako dziennikarze, dokąd zmierzają media. Jak będę chciał się rozliczyć ze środowiskiem dziennikarskim, to napiszę literaturę faktu, opisując pewne wydarzenia, które znam, które widziałem i nie będę ukrywał tego pod płaszczykiem fikcji literackiej. Natomiast to jest bardziej taka próba sprowokowania kolegów dziennikarzy, którzy to przeczytają, do zastanowienia się nad tym, czy właśnie kierunek, w jakim idziemy i idą media, nie jest zły.
Chciałbym się zapytać jeszcze, jak wyglądał proces twórczy?
A, nie był łatwy. Najpierw wszystko sobie rozrysowałem. Jak już rozrysowałem, to... A to trochę trwało, żebym ułożył całą fabułę i całą intrygę i te wszystkie wątki posplatał, zaplatał. No to gdy już byłem gotowy, siadłem do pisania i nie bardzo mi szło na początku. Na szczęście miałem wyznaczony termin z wydawnictwa i pewnie to też gdzieś mnie zmobilizowało do tego, że muszę. Jak już ruszyłem z pisaniem, to poszło. I rzeczywiście przez miesiąc nic innego nie robiłem. Po paręnaście nawet godzin dziennie siedziałem i pisałem i to jest niesamowite przeżycie. Pierwszy raz doznałem czegoś takiego, ponieważ nigdy nie pisałem fikcji literackiej. Kreowanie nowego świata, nowej rzeczywistości, postaci, nadawanie im cech charakteru, fizjonomii, tego wszystkiego jest czymś niesamowitym i człowiek się zanurza w ogóle w takim świecie równoległym, który, co powoduje, że na przykład kiedy szedłem na spacer, to nie myślałem o tym, co mnie otacza, tylko myślałem o tym, co się dalej wydarzy w mojej książce. Także to jest niesamowite i bardzo przyjemne, ale też męczące. Jak oddałem już książkę do wydawnictwa, to sobie w ogóle zrobiłem taką dwutygodniową przerwę, nic nie robiłem. Nie brałem już nic do czytania, ale nie brałem komputera do ręki, nie mogłem patrzeć w ogóle na monitor komputera, no bo się wszystko pisałem na komputerze, więc no to jest też fizycznie męczące, ponieważ jak się siedzi kilkanaście godzin dziennie i pisze, no to plecy bolą, ręce bolą, więc to jest też wysiłek. Ja znaczy nie wiedziałem, że to się <laughs> wiąże z takim wysiłkiem, ale mimo to bardzo chętnie spróbuję drugi raz.
Czy ma pan zamiar spróbować swoich sił w innych gatunkach literackich?
Na razie nie, na razie nie. Mam pomysł na jakieś książki, literaturę faktu, ale na razie nie mam czasu. Mam przed sobą za chwilę program, uruchamiam w TVP na początku stycznia. Pracuję nad pewnym projektem internetowym. Chcę zrealizować filmy dokumentalne, więc mam dużo teraz zajęć. No i ta druga część Sejfu. Więc na razie poza książką Sejf o niczym innym nie myślę.
Dziękujemy.